Out small to a real bond, cause we're brothers first. Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Siemandero. Zima w dalszym ciągu, ale Tomek już pojechał. Ale problemy się zaczęły, bo kierowca Skanii yy, nie przyjedzie. Kierowca Skanii nie dojedzie, Skania jest załadowana. Muszę jechać ja na rozładunek. Potem załadować Sobianka to, co jest ustalone. Wrócić i zatankować. Wtedy będziemy podejmować decyzję, czy ten kierowca jutro na przykład jak przyjdzie, no to on będzie mógł jutro dokończyć, yy, pojechać z tym węglem. Jeżeli nie, no to ja jadę Skanią, a winda stoi. I pojadą w tym tygodniu tylko trzy samochody, czyli Tomek, Magnuma i Skania, a w Skanii ja. Yy, co ja miałem? A, ja jadę rejestrować samochody. Tak, mam kartę do zapłacenia za taką usługę. Tablice są wszystkie ściągnięte. Dobrze, jakbym wziął pieczątkę. Ułatwi mi to. Wciul. Albo w, wciul, wciul, lepiej wciul. Tak. Żeby zarejestrować, to muszę mieć dowody rejestracyjne, są trzy. Poza dowodami rejestracyjnymi dowody zakupu. Czyżbym się nie mylił? I mam tak, jedna naczepa, druga naczepa i naczepa, naczepa i jest pojazd Renault. Jest. No i Magnumki, umowa użyczenia pojazdu. Ha! Bo wy nie wiecie, kurwa. Ja Magnumki nie kupiłem, to jest umowa użyczenia. Ktoś nie dał rady płacić leasingu. Nie, leasing to daje radę płacić, ale nie ma roboty. Samochód stał siedem miesięcy. Ja zaoferowałem, że wezmę, że spiszemy umowę cywilną użyczenia pojazdu i wysokość tego leasingu płacę. Także tak. Do Magnumki i do niebieskiej kierownice przyszły. Czekajcie, kurwa. Może się pogubiłem. Jeszcze muszę wziąć K R S wydrukować. A mi się telefon nie łączy, tak? Czy łączy? Ja już sam nie wiem.
Zaraz zobaczymy. Dobra, jedziemy już do tego. Tu mam wszystko, co trzeba. Na ósmą jestem umówiony, jest za piętnaście. Akurat, akurat idealnie. Teraz online się rejestruje u nas. Tam trzeba jakiś numerek wpisać, ten, który dostałem po rejestracji. Mam tylko jedną obawę, że nie zarejestrują mi solówki. Bo dzisiaj jest dwunasty, a przegląd do siódmego lutego. A chyba ma być miesiąc, kurwa. Ważny. Ja się zaszczelę, kurwa. Ech, już wracam, kurwa. Oczywiście zapomniałem faktury. Tej, co wsadziłem do ksera, bo wysyłałem do e, tej, tam do ubezpieczalni, fakturę zakupową, dowód rejestracyjny, żeby zrobili mi zabezpieczenie bankowe. I nie otworzyłem później ksera i nie zabrałem. Pojechałem. Ale to dobrze się składa, bo nie zabrałem również tego, jak to się nazywa, mojego zaświadczenia o niekaralności, a to znowu do licencji tam obok w drzwiach będę potrzebował zaraz. Tak więc dwa apapy zjadłem już i jeszcze mi nie przeszło, jeszcze mi nie oddało.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tam mamy Boba. Ja jestem trochę później, byłem rano w Kindze po rękawiczki, bo się skończyły. Oj, Bobie, Bobie. No i co dzisiaj trzeba dokończyć niebieską premiumę, e, pomalować. Jutro przyjdzie jeszcze tylko ten e, wysprzęglik, tyle że w sumie pompka, no tam gdzie jest sprzęgło. Nie, nie Bobie?
Siema. Oj, Bobie, Bobie. Skamieniała sól, kurde.
O widzisz, nawet sól.
To jest, to jest prawdziwa sól kamienna.
Nawet sól nie jest odporna. No, także takie tam, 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 no.
Witam wszystkich serdecznie. Mamy poniedziałek rano. Odpaliłem już Webasto. Zatankowałem i odpaliłem już nagrzewnicę. Ciężko jej było odpalić. Znowu paliwo jak ten, jak mleko się zrobiło. Dużo parafiny się wytrąca. Przymknę trochę te drzwi. O. No i co? Poniedziałeczek rano. Biorę się za ten, do, do roboty. Zaraz pierwsze co miałem zrobić, to odśnieżać z rana, tak mówiłem z Grzesiem. No ale jeszcze Skania jest, nie wiem kiedy ona wyjedzie. Jak wjeżdżałem, to wyjeżdżał bus. Pewnie Grzesiu gdzieś pojechał. Pewnie zaraz będzie, to wszystko ustalimy.
Siema Patryk, pozdrawiamy z zamarzniętej Polski, z części wschodniej. Zobacz. Takie widoki ciebie nie dziwią, ja wiem. Trzyma się tam ciepło, my transportowcy musimy się trzymać razem.
No, piękne słoneczko z rana. Idę, odpalę koparkę. Zobaczę, ile ma paliwa. Niech sobie trochę pochodzi, żeby od razu jej tam nie katować na ten, na zimno. O, zobaczymy, jak ona zareaguje na zaczepki z rana. Hebel. Podgrzejemy dziada trochę, nie? Jeszcze raz. Ach, kurde, falstart. Czekajcie. A. Pali. Ach, mocno zadowolona z tej pogody chyba nie jest, ale zaraz się rozkręci. O, o kurde, spadnę. Jak chwilę sobie popracuję, poddycha świeżym powietrzem. Jak się rozgrzeje, to coś tym dziadem spróbujemy pościągać. Kurde. Pogięte czy? Pogięte. Myślałem, że lodu może nawalone. No ale to to już jest takie, kurde, takie sobie trzeba. Rzeczywiście, kurde, musi Grzesio kupić pług. Jak nie kupi, to będzie zima. Jak kupi, to nie będzie zimy i też będzie dobrze właśnie. Dobrze mówił wczoraj na filmiku. No jednak zgasiłem ją. Jednak Grzesio dobrze mówi. Tu już się trochę lodu zebrało. Trzeba najpierw to sypnąć trochę solą, żeby to odtajało. O dziesiątej wyjeżdża Scania, to wtedy się zgarnie. O, właśnie Grzesio wjeżdża busikiem. Dobra, sól rzucam i, i biorę się za rozsypywanie. No dobrze, że Grzesio zapomniał dokumentów. Dzięki temu się wrócił i tą sól zrzuciłem. Roznoszę sobie woreczki. Jest inny problem, kurde. Ona zamarzła na kamień. Totalnie na kamień. O.
Przyjechali Jola z mężem. Zaraz ich zatrudnię, może mi pomogą. No jest i wariacik. Jednak lipa z tą solą. Noszę worki, kurde, do podgrzania, bo zamarzło tak na kość, że nie da się jej kompletnie rozbić. Zaraz wam pokażę. Rozdziubałem jeden worek. No ale to jest, kurde, kamień, totalny kamień. Masakra. Jeszcze dwa worki mi zostały do zaniesienia. Nie wiem, czy to coś da, czy ona skamieniała, także już nie odtajeje. No ale miejmy nadzieję, niosę, niosę do grzania. Z tej soli to się lizawki dla byków zrobiło. A nie, kurde, sól do tego, do posypywania. No nic, trzeba powoli porozbijać i sypać. Tam już wjazd obsypałem. Lecę dalej z placem.
Witam, ja już na rozładunku. O, chłopaki właśnie plac sypią, bo mówią, że ja tam dalej nie wjadę. Także czekamy. Magnumka zapaliła dzisiaj, bezproblemowo. I chodzi, chodzi. Tak mówicie, że się popsuła. Gdyby nie ten zawór, to przecież by jeździła.
Dobra, samochody porejestrowane, tablice nowe. O, ukradkiem widzieliście kawałek dokumentu, który wiozę do gminy. Jest to z geodezji, robimy podziały działek. E, będą duże zmiany, jeśli chodzi o grunty moje. E, część będzie wprowadzana, a zresztą, co ja wam będę teraz mówił? Zobaczycie, co się będzie działo. Będzie rozrost, będzie dobrze. Będziemy się rozbudowywać. E, działki będą też zaopiekowane prawnie, nie do wyjęcia, jak to się mówi.
O kurwa, chyba przegiąłem z tą solą. Daniel mnie zajebie.
Dobra, wróciłem już od lekarza. Byłem tam no, skontrolować te, ten ból w plecach i ten ból w głowie cały, co mam. I tak, z tym bólem głowy to tam popatrzył, popatrzył i, i dał mi skierowanie, w sumie to dwa skierowania tak naprawdę można powiedzieć, bo dał mi skierowanie na tomografię głowy, żeby zrobić. I z tymi wynikami mam się zgłosić jeszcze po... Mam skierowanie, tylko nie pokażę wam, bo tam są moje wszystkie dane, bo no wiecie, nie chcę.
Na adres mam się zgłosić do szpitala. Gdzie ten adres? szesnaście, szesnaście zero siedemdziesiąt Choroszcz. To z tymi wynikami z tomografii tam, bo on sobie z tym nie poradzi. A w plecy posłuchał, to jest wszystko ok, tylko mam strasznie sztywne mięśnie i mówił, żeby to rozgrzewać.
No, plac odśnieżony. Zaraz e, przyjedzie Magnuma. E, zostawi Magnumę, zrobimy tam kierunkowskaz, weźmie Skanię i pojedzie na rozładować, e, pojedzie ją rozładować. Tak więc ja nie muszę jechać. Problem jest taki, że e, paliwo nie przyjedzie dzisiaj. Nie mają paliwa dla nas. Dla nikogo nie mają praktycznie, jest problem. Paliwo będzie jutro. Tak więc Skania dzisiaj się załaduje z węglem u Sobianka i będzie czekała do jutra na paliwo, bo nawet nie ma jak zatankować tego. Pojechał Tomek w trasę i reszta stoi. Bo jednego kierowcę zawiało.
No i wjeżdża w końcu piec. Zaraz przywieziemy też grzejniki. Już będę szukał miejsca, żeby je pomontować. No i dobra. Dalej paleciakiem sobie przewieziemy. Dobra, jedziemy po grzejniki.
Skania się tam już grzeje chyba z dwadzieścia minut. Ja jeszcze musiałem wypierdzielić do Parczewa, bo się okazało, że nie ma podpisu jakiegoś tam na oświadczeniu do licencji. Zajechałem, nie ma jej. Zamknięty ten. Ja też nie mam czasu stać tam czekać, kurwa. Nie wiem. Jutro może. Się okazało, że jednak jadę tą Skanią na ten rozładunek. E, paliwo przyjedzie dopiero w środę. E, zatankuję na C P N-ie, na stacji. E, Skanię i tego, i Magnumę. I ciśniemy, bo to kurwa nie będziemy do środy stać przecież. Ja mam rozładunek jakieś godzinę drogi, godzinę rozładunek, godzinę z powrotem. A jest godzina jedenasta. To ile wyszło? Z czternasta? Przy dobrych wiatrach i jeszcze mam załadunek do piętnastej z węglem na Czerniejowice. U Sobianka w Parczewie. Ja nie wiem, kurwa, czy ja się wyrobię z tym wszystkim. Ja jeszcze dzisiaj od rana nic nie jadłem. Jadę chyba zupę jakąś, kurwa, niech mi żona grzeje. Już dzwonię do niej. Lecę, dobra. Godzina drogi jest, a tutaj jest akurat stacja, a paliwa zero. Będziemy się tankować.
Niech to się skończy już.
Dobra, tutaj już jest to wspawane. Przy tą spawarką to jest niebo a ziemia spawanie. Tutaj co Bob jeszcze nie pospawał, to od dołu to też jest zespawane, tam też. Tutaj tylko muszę błotnik przykręcić. I tutaj tylko niektóre rzeczy wziąć i już biorę baranka i wszystko biorę. Tam są dwie puszki, więc nawet tutaj na dole, na tą ramę, tutaj wszystko co tylko będę mógł, to psikam na tyle, ile starczy. A są dwie puszki, więc trochę powinno się to zrobić. Przewód też jest grubszy, taki gumowy, kupiony jest w busie i ten co jest, więc od sprężarki stamtąd powinno dać radę tutaj dosięgnąć. Tutaj jak... A nawet może pokażę. Wskakuje wszystko na sztywno. Skakuj. O. Zero luzu, jest elegancko i no, wszystko tak jak mówiłem. Takie coś.
Dobra, piecyk już się oswaja z kominem. Tu już mamy grzejniczki. Zaraz e, zobaczymy, jakie one są. Wiem, że najdłuższy na pewno do lakierni. E, tutaj to chyba nie trzeba aż takiego dużego. To by poszedł pewnie ten. Jeszcze ten czerwony mamy do, do tego, do garażu. To jakiś króciutki. To nie wiem, czy ten, czy go gdzieś wykorzystamy. I jeszcze mamy taką połówkę małą. No zaraz się to z tego gdzieś poroznosi. Muszę pojechać kupić do Kingi jakieś uchwyty, żeby to wieszać. Bo tutaj na tej ścianie nie zawiesimy, bo to ceramika. Na tej ścianie będziemy mogli zawiesić. E, tak samo w tej w lakierni nie możemy zawiesić, bo jest karton gips z obydwu stron i ceramika za nim. Także zrobimy tutaj stojący grzejnik, a nareszcie ścian będę zawieszał. Byłem w, kin byłem w Kindze, niestety nie mieli nic takiego, żeby zawiesić na grzejniki. Mam takie coś z kołkami. Już. Czekaj. A, nie mogę odwrócić kamery podczas nagrywania. Mamy grzejnik.
Już jeden zamocowany. E, trzy takie kółka zamocowałem i ładnie trzyma na taką długość grzejnika. Także rozmierzam następne. E, wiercę tylko tutaj właśnie e, w tej, w lakierni. Trzeba będzie jakiś uspawać stojak, tak żeby na podłodze sobie stał i tyle, nie? A resztę będziemy zawieszać.
Kurwa, dojeżdżam do tego rozładunku, ale powiem wam, jakaś grypa czy cholera wie, co, jakiś wirus chyba. Łeb mnie napierdziela, odkąd wstałem, dwa papy zjadłem, nic. W żołądku coś mnie kurwa bulgocze. Nie wiem, że ja nie dam rady chyba kurwa jechać. Właśnie nie dam rady, tak kurwa. Dzisiaj i tak załadunku nie zrobię. Czyli ja to rozładowuję, wracam na bazę i rano trzeba jechać się załadować na te Czerniewice z Parczewa. Zobaczymy, może troszkę się coś poprawi. Cholera wie, no coś jakoś tak i gorąco, kurwa, i swędząco, i w brzuchu się bulgocze. Ja jeszcze śniadania nie jadłem, ale nawet nie mam apetytu. Wszedłem do domu, tu naleśnika jednego złapałem. I tak zjadłem, puch mi w ustach, kurwa, nie wiem, o chuj chodzi.
Tutaj Bob sobie, a nawet nie wiem, co on tam robi. Ja ogólnie...
Stojak na kurwa kaloryfer.
Co robisz?
Stojak na kaloryfer.
A, stojak. No to właśnie już wiecie, co robi Bob. Tutaj ja wziąłem barankiem, już jedna strona jest wzięta. Plandeka do środka. Tutaj to wziąłem na takie coś. Jak na razie jedna puszka jest wypsiukana i starczyło mi na ten cały tutaj kawałek po zewnątrz. I od środka o te główne takie belki. Tutaj to jeszcze są w miarę zdrowe, ale o tutaj jeszcze trzeba domalować i prawie sta- starczyło dotąd. Więc jeszcze jedna puszka pójdzie tam, na tamtą stronę. To już są dwie i akurat dwie mam. Trzeba będzie jedną dokupić. To z tej i z tamtej strony jeszcze te tutaj wszystkie yy, no profile zrobię i tyle. I będzie już luz. Nie wiem tylko, kiedy to wyschnie, ale też nie ma już tak zimno, jak było ostatnio. Już jest inna temperatura, więc można powiedzieć, że nie będzie źle. Tutaj wiadomo, od dołu wszystko też jest wzięte. Nie leciałem szybko, tylko tak w miarę powoli, żeby zawsze było więcej masy. No i co? I tak wiadomo, będzie gdzieniegdzie rdza wychodzić. O, tutaj jest na przykład, wiecie, mały otworek, jeszcze gdzieś tam był. Żeby tak całkiem, całkiem tu zrobić, to trzeba by było po całości wszystko nowe dać.
A na te kilka lat to na spokojnie to wystarczy. Gdzie niegdzie zabezpieczy, gdzie niegdzie i tak wyjdzie. Ale to sami widzicie, no. Ale będzie git. Ja zaraz biorę drugą stronę i jadę po jeszcze jedną puszkę. No i tu już będzie zabezpieczone, niech sobie schnie. Tutaj błotnik jest przykręcony. Elegancko. Jak psikam, to tylko sobie biorę o na obrysówki.
Jestem na miejscu. Akurat tu jest groszek. A ja nie miałem nic do picia, kupiłem sobie kolę. Bierzemy dwa apapy. Jeszcze. Skoro te dwa pierwsze nie pomogły. Jeszcze się okazało, że dzisiaj naczepę mam do Warszawy zaprowadzić. Do Wyszkowa, kurwa, jeszcze dalej. Ale zimno. Wjeżdżam, bo tam kogoś rozładowują, zaraz mnie zaczną.
No, mamy tutaj grzejniczek. Tutaj, tak jak mówiłem, trzeba uspawać coś, żeby na stojąco stał przy podłodze. Tam mamy zawieszony. Tutaj mamy zawieszony. Tutaj dałem mniejszy. Z tego względu, że tu i tak będzie piec stał, to będzie ciepło, to raczej nie wydaje mi się, że potrzeba większego grzejniczka. No i zostało tylko to malocie. Nie wiem, czy to jest sens w kanciapie to montować w ogóle. Czy coś większego będziemy. Bo ten to... Co to taki maloć, no.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tam mamy Boba. Ja jestem trochę później, byłem rano w Kindze po rękawiczki, bo się skończyły. Oj, Bobie, Bobie. No i co dzisiaj trzeba dokończyć niebieską premiumę, e, pomalować. Jutro przyjdzie jeszcze tylko ten wysprzęglik, tyle że w sumie pompka, no tam gdzie jest sprzęgło. Nie, nie Bobie?
Siema. Oj, bobie, bobie. Skamieniała sól, kurde.
O widzisz, nawet sól.
To jest, to jest prawdziwa sól kamienna.
Nawet sól nie jest odporna. No, także takie tam, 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 no.
No dobra, stojak, stojaki zrobione. Chociaż do lekkich poprawek. Bo za daleko trochę będą od ściany. No i tutaj chyba za daleko wystają trochę. Będą przeszkadzać przy ten, przy wjeżdżaniu, przy chodzeniu.
Ale to na razie niech sobie wisi i tak będziemy zabierać stąd wszystko, żeby malować podłogę. To wtedy e, zdejmie się grzejnik i tak trzeba go odwrócić, żeby były podłączenia z tej strony. No to wtedy weźmie się te, te stojaki, skróci. Może się przemaluje jakoś delikatnie, żeby jakoś to wyglądało i, i będzie gotowy stojaczek.
Wracam właśnie. Wyjechałem z załadunku. Dobrze, że oni sobie poradzili bez mojej pomocy przy tych big bagach. Że nie musiałem ucha zaczepiać. To poleżałem. Oczy zamykam, to jest dobrze. Ale nie dam rady jechać dzisiaj nigdzie więcej. Wracam na kombinat. I idę leżeć. Kurwa, trzy kilometry przed domem nie wytrzymałem. Zżygałem się przez okno, kurwa, w trasie jazdy. Nagle jebło i nie było ani, że się zatrzymaj, kurwa, zdążysz. Okno w dół i tylko musiałem... Zresztą co ja wam będę, kurwa, opowiadał. Przejebane jest. I tyle.
Kurde. Zgubiłem całą ośkę od przyczepy. Ja nie wiem, gdzie ona jest. Byłem się tam przejść. Kurwa, nie mam kół od przyczepy. Kurde, jakie jaja. No całą ośkę wyrwało. Ale zajebiście, nie? Ja nie wiem, co ja teraz zrobię. Tylko gdzie są te kurwa koła? Ja nie mogę. No takiej akcji to jeszcze nie widziałem, nie?
Tak. Andrzej uratował sytuację. Za chwilę przyjedzie, podczepi drugą naczepę i pomoże. Dobry chłopaczyna. Młody odpina właśnie naczepę tą, bo tam musi zostać na jutro załadunek. My tą przyczepę z premiumki pomarańczowej i wieziemy ją do Wyszkowa. Ale po drodze jeszcze, żeby nie jechać na pusto, to transport puste y, siana, pu, transport siana po drodze.
Ja idę, bo...
Cześć widzowie, poniedziałkowe podsumowanie. Pierwsze auto to będzie Midlumka Elbordo, więc on był załadowany i ruszał z kombinatu. Pierwszy rozładunek w Rawie Mazowieckiej, drugi w Gostyninie, później załadunek we Włocławku i dostawa na jutro rano do Sosnowca. On zrobi sześćset dziewięćdziesiąt kilometrów. Kolejne auto to będzie Damian i Magnuma. On rano rozładował się w Łomazach, później w Parczewie załadował jako groszek i dostawa do Prusic, pięćset siedemdziesiąt kilometrów. No i Grzesiu pojechał z Kanią rozładować towar pod Siedlce i wrócił na kombinat, bo tam kierowca Damian nie mógł dzisiaj przyjść do pracy, bo coś mu wypadło. No i to by było na tyle. Do jutra widzowie, pozdrawiam.
Wy słyszeliście o portalu ogłoszeniowym Elbordo?
Już ponad czterdzieści tysięcy osób nam zaufało. Teraz pytanie do ciebie. Dołączysz?
Dawajcie z nami!
Elbordo kropka p l.